Jakie wspomnienia z dzieciństwa wydawały ci się normalne, ale w rzeczywistości były skutkiem traumy? Kiedy byłem małym dzieckiem i cokolwiek zrobiłem źle, dostawałem ciężkie lanie. Najbardziej popieprzone było to, że bicie nigdy się nie zmieniało w zależności od występku. Przynoszę do domu dwóje? Ciężkie lanie. Zapomniałem wynieść śmieci? Ciężkie lanie. Nigdy żadnej odmiany. Dopiero, gdy miałem prawie 15 lat, zdałem sobie z tego sprawę, gdy poszedłem do domu przyjaciela i chwilę później przyszła jego mama, która zaczęła się na niego wydzierać, ponieważ dzwonili ze szkoły, że został przyłapany na próbie podrobienia jej podpisu. Zrobił więc coś, za co ja dostałbym wielu opuchlizn i sińców. Szybko chciałem zwiewać, bo nie miałem zamiaru być świadkiem tego, co nastąpi. Po tym, jak skończyła krzyczeć, po prostu przytuliła go i powiedziała, że jest bardziej rozczarowana niż zła. Moja reakcja. Co? Gdzie jest wpierdol? Okazuje się, że nie każdy rodzic leje gówniaka z byle powodu. Tylko mój. Edit, oczywiście, nie tylko mój. Współczuję wszystkim, którzy doświadczyli podobnych rzeczy. Nie jesteśmy sami. Przeżyliśmy i jesteśmy dzięki temu silniejsi. Kiedy moja mama miała zły dzień tuż przed wyjściem do szkoły, mówiła: jeśli mnie nie będzie, kiedy wrócisz, to wiesz, dlaczego, sugerując, że się zabije. Podczas ataków wściekłości moja mama groziła, że zjedzie z drogi mostu, żeby się zabić. Wraz z nami w samochodzie. To było dość przerażające, stale się martwić, czy aby zaraz nie pęknie i rzeczywiście to zrobi. Rozumiem cię. Moja mama robiła dokładnie to samo, czasami po prostu gwałtownie przyspieszała i skręcała nagle. Dlaczego po prostu nie zabije nas wszystkich teraz? To trwało tak długo, że w końcu znudziły mnie jej groźby i naprawdę nie mogłam doczekać się dnia, w którym w końcu zjedzie z urwiska. To było już bardziej irytujące niż przerażające. Mamuśka była dosyć dziwna. Moja mama robiła mi lewatywy, gdy źle się zachowywałem. Nie zdawałem sobie sprawy, dopóki nie zażartowałem o tym podczas pierwszego semestru studiów i wszyscy patrzyli zszokowani. Powiedzieli mi, że to nie jest normalna kara. Edit, do moich przyjaciół, którzy zostali ukarani w podobny sposób. Kocham was. Co tu się odwala? Wujek mojego przyjaciela chciał, żebym wraz z nim wzięli udział w sesji zdjęciowej do katalogu ubrań. Nie poszedłem, ale później odkryłem, że sklep nigdy nie istniał i nie sprzedał odzieży.
Okazało się, że wujek był pedofilem i od lat wykorzystywał seksualnie mojego przyjaciela. Myślę, że mieliśmy wtedy 8 lub 9 lat. Jako dziecko przechwalałem się, że mogę spać ponad 24 godziny, moim przyjaciołom lub nauczycielom, albo komukolwiek, kto słuchał. Byłem w połowie zdania wspominając to jako student pierwszego roku, kiedy zdałem sobie sprawę, że mój rozwiedziony ojciec narkotyzował mnie w przedszkolu lekami, przez co spałem cały weekend, gdy miał opiekę. To naprawdę zniszczyło mój mózg. Moi rodzice powiedzieli mi, że mam trudności z uczeniem się i dlatego słabo mi szło w szkole, byłem zbyt głupi, żeby być lepszym. Dopiero gdy byłem dorosły, zorientowałem się, że to bzdura, nie miałem żadnych zaburzeń, tylko niskie poczucie własnej wartości z powodu ich gównianego rodzicielstwa. Powiedziano mi, że mam dysleksję. Nie. Po prostu cały czas byłem zestresowany. Nawiedził cię pies psychoterapeuta, zostaw lajka, a nigdy już nie będziesz miał problemów psychicznych.